Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, czwartego listopada. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, czwartego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, czwartego listopada. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Zaczynamy oczywiście najpierw od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakieś przemieszczanie się, jakieś wyjazdy, podróż. Będziecie cały dzień być może w ruchu. Karta też mówi o różnego rodzaju flirtach, romansach. Tak więc jest to też dobry dzień dla osób stanu wolnego. Ogólnie karta może mówić o tym, że dziś będziecie tacy nabuzowani, że będzie Wam się chciało chcieć, że będziecie gdzieś non-stop pędzili. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta mówi o różnego rodzaju kwestiach, które są przed Wami ukrywane. Może coś wyjdzie na jaw. Może wyjść na jaw właśnie jakaś relacja, coś, czego może się wstydzicie. Tutaj karta też może mówić o tym, że to właśnie w dniu dzisiejszym ktoś Wam zaproponuje taki układ, taką znajomość właśnie w ukryciu. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie z czymś um, kończyć. Będziecie rozpoczynać jakiś całkowicie nowy etap w swoim życiu. To oczywiście są takie zmiany, nad którymi macie kontrolę. To są zmiany, o których sami decydujecie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z mężczyzną pracującym być może w jakimś mundurze, w jakimś stroju służbowym. Karta jest dobra dla osób, które dziś zamierzają załatwić właśnie jakieś sprawy urzędowe. Karta też może mówić o takich bardziej poważniejszych rozmowach. Jeżeli jesteście mężczyznami, to dziś warto zaufać właśnie rozumowi. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać już mężczyznę z przeszłością. Jeżeli chodzi o lwy, no tutaj karta pokazuje, że dziś więcej czasu poświęcicie swojej rodzinie. Może dzisiejszy dzień właśnie spędzicie w kręgu najbliższych. Karta też mówi o ogólnym takim waszym najbliższym otoczeniu. Może na przykład zaadoptujecie jakieś zwierzę, może dowiecie się właśnie o jakimś nowym dziecku w rodzinie.
Ten dzień jest dobry dla osób, które właśnie starają się o dziecko. Jeżeli chodzi o panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie dosłownie przenosić góry. Poczujecie w sobie taką bardzo dużą wewnętrzną siłę. Nikt nie będzie w stanie się Wam oprzeć, tak więc też jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Dziś po prostu, po prostu macie szansę spełnić swoje wszelkie zamiary i plany. Jeżeli chodzi o wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z bardzo toksycznymi osobami bądź też sytuacjami. Uważajcie na różnego rodzaju używki, na alkohol, na hazard. Może się też zdarzyć taka sytuacja, że jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś poznacie właśnie taką bardzo toksyczną osobę. Karta też mówi o różnego rodzaju stanach zapalnych w organizmie. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta pokazuje, że dziś praktycznie myślami będziecie zupełnie w innym miejscu. Być może wykonacie jakieś pierwsze kroki, jeżeli chodzi o nowe plany, o nowe projekty. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby na przykład udać się w jakąś podróż, żeby zaplanować jakąś podróż. Tak więc dziś śmiało możecie działać. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj natomiast karta pokazuje różnego rodzaju blokady z każdej strony. Tak więc dziś lepiej niczego nowego nie rozpoczynajcie. Starajcie się zrobić takie podstawowe założenia, które wykonujecie każdego dnia, bo ogólnie dzisiejszy dzień jest bardziej do odpoczynku. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta pokazuje jakiś ból głowy. Możecie się czuć bardzo słabo, jeżeli chodzi o Waszą kondycję emocjonalną. Część z Was może mieć na przykład kaca. Może będziecie mieli czegoś bądź kogoś dość. Tak więc tutaj u koziorożców może być to dzień taki bardzo melancholijny. Jeżeli chodzi o wodniki, no Wy dzisiaj uważajcie na różnego rodzaju oszustwa. Na to, że ktoś może być cwańszy od Was, na to, że ktoś może Was w pewien sposób wykorzystać. Tak więc uważajcie na to, co podpisujecie. Uważajcie na to, kogo dziś spotykacie, bo później może się to niezbyt fajnie skończyć. I jeżeli chodzi o ryby, tutaj karta mówi o być może jakimś wyjeździe, jakimś przemieszczaniu się. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby kupić sobie jakiś pojazd do przemieszczania się. Jest to dzień, w którym nagle pewne sytuacje w Waszym życiu nabiorą tempa. Jest to dzień, w którym ogólnie poczujecie tak zwany wiatr we włosach. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim oczywiście życzę udanego czwartku i zapraszam na jutro. Pa, pa!